Cześć, witam Was kanał Kury Ozdobne. A w dzisiejszym odcinku no takie niemiłe informacje. Znaczy w sumie mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Ale jak na dzień dzisiejszy to takie niezbyt miłe. Ale na razie nie o tym. A na razie tutaj kurkom dałem paszy. Kurki już się ładnie wypierzają. Liście już spadły. A idąc do tych złych informacji, to zamknąłem tutaj dwa kogutki. Ale może podejdę od tamtej strony i zaraz wam wszystko powiem. A więc jestem już od drugiej strony. No i co? Jest tutaj trawka ładnie. Zamknąłem tutaj dwa kogutki, które nie czuły się za dobrze. Jeden to jest ten kogutek kupiony, a drugi to jest jeden z młodych moich, z moich lęgów. Już jest im dużo lepiej. Aczkolwiek no, ten kupiony jeszcze zdrowieje. Mam nadzieję, że jak najszybciej dojdzie do siebie. Tutaj w ramach takich właśnie witamin i tego posypałem mi takiej paszy, która jest dla kurcząt. Znaczy dla kurcząt, no w sumie dla nich też, no bo jakby nie patrząc, to one są jeszcze kurczakami, bo to jest dla takich kurcząt właśnie 2-3 miesiące. No ten mój kurczak wylęgnięty ma około 3 miesięcy. Tamten jest trochę starszy, ale na pewno też witamin mu to doda. Tak samo ma tutaj dynię, a w środku mają wodę z czosnkiem, która działa antybakteryjnie, właśnie te bakterie wyciąga z nich, co mam nadzieję, że im pomoże. Znaczy już pomogło, w sumie tego kogutka mojego z moich lęgów już bym mógł wrzucić do kur. Ale jeszcze go troszkę tutaj zostawię, żeby sobie tej wody z czosnkiem popił i tych witamin zasięgnął. No a co do tego kogutka kupionego, to jeszcze troszkę, wydaje mi się, że musi tutaj posiedzieć. No bo jeszcze nie jest taki na 100%. Jak widać, no nie są one w złym stanie, ale po prostu wolę dmuchać na zimno zawsze. Jak mam tutaj ten wybieg, to jak zawsze coś choruje, to zawsze coś wrzucę i bardziej się tym zaopiekuję. No i co to może wszystko o nich, jeszcze przejdziemy chwilę na wybieg, więc widzimy się znowu po cięciu.
No i jesteśmy z powrotem na wybiegu. A tutaj jakiś kogutek czarny z różą na głowę, jak można zauważyć. Do sprzedania, jak ktoś chce, to niech się zgłasza. Tak jak mówię, zostało tylko kilka kogutków. I one po taniości są do sprzedania. Dookoła zielono. U kur na wybiegu niestety nie. No ale wiadomo. Trochę tych kur tutaj jest, może nie jakoś mega dużo, ale troszkę jest. No i zawsze to będzie wydeptane i wyjedzone. To chyba tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!